Chcę być partnerem, a nie trenerem. Chcę, żebyśmy coś wspólnie razem tutaj stworzyli i chcę, żeby każdy, kto będzie w mojej grupie, był zwycięzcą, bez względu na to, jak daleko zajdzie w tym programie. Ja, jako właściwie człowiek, który z reguły naprawdę nie ogląda za wiele telewizji, jakby trzyma się z dala od mainstreamu, byłam wielką <laughs> fanką tego programu i tak naprawdę dlatego tutaj dzisiaj jestem i strasznie się cieszę w ogóle, to jest, myślę, że to będzie niesamowita przygoda.
No jesteśmy podekscytowani i już chcemy, żeby się zaczęło, bo wiemy już, na czym to polega i wiemy, jaka to jest fajna zabawa i mimo, że jest dużo pracy, ale ta praca na pewno przynosi fajne korzyści później.
Nie zmieniłem się, dalej będę walczył o sprawy różne. O polską piosenkę przede wszystkim, bo to jest przecież muzyczny program. I o znakomite talenty oryginalne, takie, na które inni by nie zwrócili uwagi. Nie najciekawszy jest ten pierwszy etap. Te przesłuchania w ciemno. Potem to już schody troszkę, bo trzeba odrzucać ludzi.
Wiemy też to, że ten program dostarcza tyle emocji, które naturalnie przychodzą i jeżeli jest taki przepływ, to reaguje się naturalnie. Nie potrafimy grać w sytuacji, jeżeli jesteśmy czymś naprawdę zaskoczeni, wzruszeni albo że naprawdę
Za to potrafimy grać i śpiewać.
na instrumentach. Gramy tylko na instrumentach, to najważniejsze, bo w telewizji kto gra, ten przegrywa.
Miałem wątpliwość tylko jedną, czy to będzie interesujące. Bo poprzednia edycja była przygodą niesamowitą, wszystko było nowe, ciekawe, musiałem się wielu rzeczy nauczyć. Sam siebie zaskakiwałem, bo przecież nie byłem przygotowany do niczego, co tam się działo.
Bardzo się cieszymy, że właśnie będziemy mogli usiąść i koło Edyty Górniak, i koło Marysi Sadowskiej.
Fajny tak naprawdę jest ten skład, zresztą tak jak w poprzedni, bo Marysia wprowadzi fajny, świeży powiew i muzyczny, nie tylko artystyczny, bo jest szeroko pojętą artystką, no a Edyta Górniak to szapoba, czapki z głów, bez komentarza. Myślę, że będzie milion osób, które by chciały spotkać Edytę, a tym bardziej dostać od niej lekcję.
Ja przede wszystkim bardzo lubię Tomsona i Barona, w ogóle oni mają fantastyczną energię. Poznałam Marka Piekarczyka nie tak dawno temu w ramach koncertu, który śpiewaliśmy wspólnie dla Bogusława Meca. Jeszcze wtedy nie przypuszczałam, że tutaj się spotkamy po raz kolejny, ale mam też ogromny szacunek dla niego. On bardzo mi się podobał jako trener. To jest człowiek, który żyje duchem, a nie ciałem i dlatego jest mi gdzieś tam bardzo bliski. No i oczywiście Edyta Górniak, wspaniała polska diwa, która jest ucieleśnieniem tego snu, który prawdopodobnie chciałoby spełnić większość uczestników Voice of Poland, czyli stać się wielką gwiazdą i śpiewać w taki tradycyjny, popowy sposób. Ja mam nadzieję, że do mnie właśnie przyjdą ci wszyscy, którzy myślą inaczej i chcą czegoś innego.
One sobie dadzą radę, świetnie. Nie wiem, czy Marysi nie będę musiał temperować.
Liczę na to, że będzie tych osób tak super znanych jak Osińska czy Sikora jeszcze więcej.
Życzyć mi naprawdę wielkiego ucha, żebym wysłyszała tych najlepszych i najciekawszych i żebym pod warstwą, wiesz, nawet dźwięku usłyszała to, co jest nieuchwytne i czego nie da się dotknąć ani usłyszeć, tylko poczuć.